Cześć moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie z lasu. Popatrzcie, jaki las jest w tej chwili. Las kładzie się do snu już wyraźnie, już praktycznie zamyka oczka swoje, ale ja kocham las nawet o tej porze roku, nawet kiedy już zasypia. Jest taki rozczulający, taki tajemniczy i taki, można go łatwo zranić, <laughs> gdyby był człowiekiem. Taki delikatny, tajemniczy bardzo. Jestem tutaj dzisiaj z wami, jest mgła, jest rano, wczesny ranek. I chciałam wam powiedzieć, w ostatnich dniach, w ostatnim czasie generalnie wisiało nade mną takie fatum, no bo najpierw miałam ten wypadek poważny z nogą, no ale to już się wyleczyłam, to już wam opowiadałam. A w ostatnich dniach spotkało mnie no, kolejne nieszczęście, ale mówię wam, skończyło się happy endem, no ze szczęśliwym zakończeniem. Także powiem wam zaraz, co się stało. Mój kolejny ukochany kotek zginął. I DARYL, ja najpierw opowiadałam o tym, jest film o Maggie, mojej ukochanej kotce, później był Felix, którego ktoś mi potrącił niedaleko domu na asfaltowej takiej drodze bliskiej domu, wiecie, naprawdę wypłynęło mu oko. Opowiadałam o nim, nakręciłam film. Wiecie, to był ten Felix, który chodził ze mną wszędzie. Znacie tę historię. No i później jeszcze był DARYL, to właśnie wszystkim tym ukochanym kotom coś się dzieje. Jeszcze był przy okazji Jimmy, którego też auto potrąciło i miał złamane biodro, przeżył, ale jest takim trochę niepełnosprawnym kotem. No i DARYL, <laughs> bo to jest imię z Walking Dead, mojej ulubionej postaci. DARYL, przesłodki kot, który przy mnie siedzi, kiedy pisze, kiedy wtula się w moje ramię, który goni na ścianie cienie, który jest cudownym, wspaniałym kotkiem, naprawdę takim, właściwie to wśród kotów jest taką Henią, bo Henia jest najmądrzejszym psem, a on jest wśród kotów taką Henią po prostu, jest bardzo mądrym kotem.
No i w piątek, wyobraźcie sobie, w piątek znikł mi jak kamień w wodę, a ja nigdy moich kotów nie wypuszczam na noc, bo to jest niebezpieczne, tu są lisy, mogą jakieś po prostu zwierzęta, koty porywać, także nie robię tego. No ale także wiedziałam, że coś się stało. Nie przyszedł na drugie karmienie około drugiej, <laughs> na drugie karmienie około drugiej. Tam są moje pieski. Henia! Seli! Nawet nie widzicie piesków. W każdym razie, o tutaj traktory rozjechały mi drogę. No chyba jeszcze drzewo zwozili, nie wiem, z lasu. W każdym razie, słuchajcie, moi kochani, DARYL znikł jak kamień w wodę. Zaczęłam go szukać koło piątej. Nigdzie go nie było, nigdzie. W sobotę myślałam, że w sobotę rano wpadła mi taka myśl do głowy, że być może było tak, bo w piątek przyszedł do mnie, przyjechał kurier, przywiózł paczkę i ten kurier, kiedy tę paczkę wyładowywał ze żwirkiem dla kotów i z żarciem, z karmą dla psów, no to wtedy pomyślałam, może DARYL wskoczył do tego auta i po prostu pojechał z nim dalej, z tym kurierem. No więc zaczęło się szukanie, ale to było tak, co myślałam, nie, ja patrzyłam tam w środku, w tym aucie nikogo nie było, był tylko jeden karton, nie, tam Daryla nie było. W każdym razie zdobyłam numer telefonu tego kuriera, wiecie, <laughs> i on nie odpowiadał oczywiście, ponieważ to była komórka służbowa, więc do poniedziałku do tego telefonu nie podchodził. Zapytałam się go, więc wysłałam do niego SMS-a, zapytałam, czy jest w stanie, czy takie coś się stało, że mój kot wskoczył i on z nim pojechał. No i on mi w poniedziałek odpisał, <laughs> 8:41, odpisał, że tak, rzeczywiście był kot u niego i wyskoczył przy następnym, jak wyładowywał paczkę u następnego klienta. Myślałam, że go po prostu uduszę go, zadzwoniłam do niego, mówię, to pan nie mógł do mnie od razu zadzwonić, po prostu pojechałabym w ten piątek, już bym kota miała, a ja całą sobotę i całą niedzielę i piątek w ogóle nie spałam, płakałam, szukałam tego Daryla wszędzie. No i zapytałam się, jaki numer to był, no nasz to był u nas we wsi, ale to kawał drogi, ze 3 kilometry dalej, także szans nie było, żebym po prostu, mówię, ja Daryla nie znajdę. No i wiecie, i pojechaliśmy tam z René, wyszliśmy, popytaliśmy wszystkich ludzi, znaleźliśmy tę rodzinę, gdzie właśnie paczka była, gdzie ten kurier wyładował paczkę, ale Niestety ich też nie było w domu, jak przyjechał, więc zostawił im pod domem. No więc klapa, moi drodzy. I po prostu mówię, no nie znajdziemy go, więc szukaliśmy wszędzie, wołaliśmy, ale tam był hałas, bo tam jeszcze w jakimś warsztacie ktoś pracował, więc no szukaliśmy w zakamarkach różnych, wołaliśmy, wołaliśmy, w końcu przyjechaliśmy do domu zrozpaczeni. To był poniedziałek przed południem, szukaliśmy 6 godzin. W ogóle głowy nie miałam do niczego przez te wszystkie dni, do niczego, a nie nagrywałam filmu, a nie pisałam nic. Także dopiero dzisiaj się zabieram i nadrabiam to wszystko. Praca będzie szła pełną parą, że tak powiem, u mnie. No ale <laughs> wyobraźcie sobie, no mówię tak, wrócę do domu, jeszcze weszłam tam do sklepu, zapytałam się. Już w międzyczasie ludzie wiedzieli, bo ja umieściłam wpis na Facebooku z taką prośbą, no ale to ludzie mieli oczy i uszy otwarte, no ale nikt go nie widział. To zresztą derylek, taki zwykły szaraczek. No, ja mówię, no kotów jest sporo, także kto by tam takiego szaraczka zauważył. No ale przyszłam do domu i zabrałam się tak konkretnie za pracę, mianowicie znalazłam sobie strony, które wam też może wam się przydadzą, dlatego podlinkuję pod spodem stronę taką dziewczyny, czy kobiety, która już 20 lat się zajmuje takimi sprawami, właśnie kocimi, co zrobić, kiedy kot zginie. I ona właśnie powiedziała, że kota nie szuka się w dzień, tylko wieczorem, bo kot się tylko, on po prostu siedzi w swojej kryjówce, jakoś tam sobie znajdzie i czeka i dopiero w nocy wychodzi, żeby jakoś się dalej przesuwać i przemieszczać. I w dzień nie wyjdzie, bo jest hałas, a wieczorem właśnie, kiedy się robi już spokojnie, no to jest większa szansa, że się go znajdzie i żeby go właśnie cichutko wołać, nie krzyczeć. Kot jest przestraszony, jest w szoku. Seli, chodź. No i żeby nie rezygnować, bo kot nawet po tygodniach, jak miną tygodnie, że ludzie często rezygnują po prostu z szukania, ach, nie znajdę go i tak dalej. Ludzie też wierzą, że kot do domu sam trafi. Owszem, są takie przypadki, ale to jest rzadko, i dlatego się o nich opowiada, po prostu legendy powstają na ten temat. Ale tak naprawdę kot czeka, aż my go znajdziemy, także jeżeli wam się taka sytuacja zdarzy, to szukajcie, nie rezygnujcie i właśnie trzeba, ona powiedziała, że trzeba kawałek wyznaczać sobie takie obszary, jeden kawałek po drugim i codziennie przeszukiwać coraz dalej kawałek. Nie tak chaotycznie wszędzie, tylko kawałek po kawałku. No i tak żeśmy zrobili, przeczytałam to wszystko i wyruszyliśmy znowu o godzinie 16. To już u nas się robiło ciemno, bo ja mieszkam tak na wschodzie, że u nas wcześnie rano jest jaśniej niż gdzie indziej o godzinę, a znowu wieczorem jest wcześniej ciemno. No i już było tak szarawo.
No i my mieszkamy w naszej wsi, jest tak, że jest taka główna ulica. No to tak sobie myślałam, DARYL na pewno tą ulicą nigdzie nie pójdzie, bo nie jest samobójcą, żeby biegać ulicą, tylko kot będzie się raczej chował po różnych dziurach i zakamarkach. I od tej ulicy właśnie odbiegają takie przysiółki, takie boczne drogi, przy których właśnie tam są domy. No i tak po kolei żeśmy szli. To wszystko jest górę, no bo ja w górach mieszkam, więc zawsze to trzeba iść pod górę. To mój mąż miał niestety takie miał problemy, ale to dużo z siebie dał, po prostu muszę powiedzieć, że się wysilił. No i tak żeśmy szli. Pierwsza ulica, nie było go. Pierwsza droga, druga, pukaliśmy do domów, rozmawialiśmy. Zresztą poznałam wielu fajnych ludzi poprzez to. Taką bardzo miłą panią poznałam, która nas tam chciała nawet ugościć. Ja mówię, no chętnie następnym razem, ale nie mam czasu teraz. No i właśnie wielu wspaniałych ludzi w tym czasie poznałam. Także każda zła strona ma, każda sytuacja ma też swoje dobre strony. I słuchajcie, i już mówię, Rena jeszcze, mówię, chodź tutaj jeszcze pójdziemy. Pójdziemy jeszcze tutaj, w ostatni przysiółek. Rena mówi, no dobrze, już ledwo szedł, ale weszliśmy. To już było tak 6. godzina wieczorem. No idziemy, doszliśmy tak właściwie, ta droga się kończyła już w lesie. No i zrobiliśmy taki łuk, zakręciliśmy jeszcze w jedną i schodzimy w dół do głównej drogi, taką ulicą i tam był... I cały czas wołam DARYL, DARYL i nagle słyszymy przeraźliwe miau, miau, ale takie przeraźliwe, taki przeraźliwy koci płacz. I Rena mówi, to jest, mówi, jest, to jest on, jest DARYL. I był za takim, i był rzeczywiście, był za ogrodzeniem, był w takim, no ciemno było, to dokładnie nie powiem, chociaż miałam ten, no, telefon miałam, włączyłam sobie latarkę. Ale tak, no po prostu byłam tak przejęta, że nawet nie wiedziałam dokładnie, co to jest. Był dom taki bardzo daleko za płotem, płot był taki strasznie wysoki, solidny i DARYL tam był. Jak on się ucieszył, jak nas zobaczył, jak on mruczał, jak on się ocierał, ale nie mogłam go wyjąć stamtąd, bo był bardzo, patrzcie jak tu traktory rozjechały, Ritka, bo był bardzo duży ten, no, bardzo solidny był ten płot, także nie mogłam go wyjąć, a na górze, nawet bym przez ten płot przeszła, ale był zakończony takimi szpicami, także chyba bym jeszcze się zabiła na koniec. No więc tam pukaliśmy, dzwoniliśmy, dzwoniliśmy, dom był w dużym oddaleniu od płotu. No i wyszła pani, Przyszła starsza pani taka, otworzyła nam bramę i Darylka wzięliśmy. I tak się zakończyło, słuchajcie, DARYL spał 2 dni. Przyszedł, najadł się, pierwsze zrobił, to się najadł, później poszedł, później się napił, później poszedł do kuwety, później się umył i później położył spać przy piecu i tak spał całą noc. Rano wstał, tylko zjadł, położył się i znowu poszedł spać i tak, także przy tym piecu i nawet mu zdjęcia właśnie te, które na początku zobaczycie, pokazują, jak bardzo on chyba, ale źle nie wyglądał także, bo on bardzo lubi myszy łowić, także chyba tych myszy zjadł dużo, to nie był głodny. Wodę też tam miał na pewno gdzieś w jakichś kałużach, ale było mu zimno, to było widać, po prostu jemu nie wystarczało, jak wrócił do domu, nie wystarczało mu ciepło pieca, tylko jeszcze się przytulił do Oziego, to na tym zdjęciu zobaczycie, na tych zdjęciach. Także wszystko się dobrze skończyło, moi drodzy, takie przygody. Ja po prostu mieszkam tu na końcu świata, ale żeby moje życie było nudne, no to nie powiem, po prostu wciąż mamy jakieś przygody. No ale dobrze się skończyło. No i moi drodzy, i tym samym pożegnam się z wami. Do następnego razu, kochani moi. Cieszę się, że znowu mogłam wam coś opowiedzieć, przynajmniej z happy endem, z dobrym zakończeniem. Trzymajcie się, moi drodzy, w tej sytuacji, jaka jest teraz. Nigdy nie traćcie nadziei, nigdy się nie poddawajcie. Zawsze bądźcie dobrej myśli, cokolwiek ma przyjść. No i pozdrawiam was serdecznie. Pieseczki, Henia, chodź, kochanie. Chodź. Chodź, Ritka, chodź. Idzie Rita na koniec. Chodź. Idzie Ozzy. Chodź. Tak, idziemy do domku? Chodźcie. Chodź. No, hej, trzymajcie się, dziewczyny, chłopaki.